No kochani, a ja na kolejnej przejażdżce rowerowej. Super jest. Tak e, można pooddychać sobie wreszcie. No i tak właśnie, siadając na tę ławeczkę, pomyślałam sobie, jak ludzie boją się, co będzie jutro, co będzie za miesiąc, co będzie za rok. Są tacy, że mają skrupulatne plany na prawie większość swojego życia. Są tacy, że się budzą i już wiedzą dokładnie, co tam mają robić. A ja, tak jak mówię, żyję sobie spontanicznie. Dzisiaj planowałam co innego, było co innego. Miałam iść na drzemkę, bo sobie poszłam. Jakoś ostatnio mi się nie chciało spać później, no ale mówię, jadę do sklepu, wrócę ze sklepu, zrobię drzemkę, ale jak mi wiaterek taki, bo był taki właśnie chłodny wiaterek po obiedzie, powiał, tak mi wszystko minęło. No i widzicie. I teraz zrobiłam zakupy i, i teraz sobie jadę na rowerek i wszystko zrobiłam tak jak trzeba, mimo że w innej kolejności. Czy bać się życia, co nam przyniesie? No są tacy, że już plany mają dzisiaj, że to zaprocentuje na emeryturze. Ja nie wiem, co będzie za tydzień, za miesiąc, a co dopiero, jak ja mówię, w takim wieku, jak ktoś ma dwadzieścia, trzydzieści, a już mówi o emeryturze, skąd ty wiesz, człowieku, co tam będzie? Widzicie, jaki jest postęp technika, jak życie się szybko zmienia, jak świat się szybko zmienia, jak my się zmieniamy też pod tym kątem. Jeżeli ja miałam jakiś inny światopogląd parę lat temu, paręnaście lat temu, tak teraz mam zupełnie inny na ten sam temat. Więc kochani, wszystko się zmienia, my też się zmieniamy, wbrew pozorom. Nasze upodobania się zmieniają, nawet sposób bycia, to co kiedyś nie, nie lubiałam, zaczęłam jeść, teraz odwrotnie, część od, część nie jem, także widzicie, wszystko jest inne. No ale jak y, ktoś sobie tak żyje, jak ja to mówię, spokojnie, tam jakoś ma poukładane w środku, w sercu, w umyśle, to nie ma się czego bać. To, co wysyłamy, to, co zbieramy, to, co myślimy, to, co dajemy, wraca zdwojone. Więc kochani, pod tym względem możemy sobie inwestować i nawet planować. I im więcej dajemy dobra, życzliwości, uśmiechów, komuś dobrego słowa, komplementów, to to do nas wraca. I jeżeli w to inwestujemy, to mamy, kurczę, procentowo zdwojone, potrojone, nawet kilkakrotnie jeszcze wynagrodzone, bo jeżeli ty paru osobom to dasz, podarujesz, ofiarujesz swój czas, swoją miłość, swoją radość, swój uśmiech, kogoś przytulisz, pocieszysz, no to wiadomo, od tych osób do ciebie Biegnie już nie zdwojone, tylko ilośkrotność, bo jak jest tych osób parę, no to już będzie, widzicie, z jaką nawiązką. I ja tak uważam, że ja chcę inwestować to. Ponoć, jak idziemy tam na drugą stronę, to też wszystko to zostawiamy. Zabieramy tylko to dobro, te uczynki, tą walizeczkę tych naszych uczynków. Bo raz, że nie będzie nam ciężko z tym bagażem. Po drugie, może ktoś to doceni, nas wynagrodzi. No i widzicie, i tu warto się zaangażować. Więc ja się angażuję, staram się przynajmniej. Tak jak mówię, nie chcę się gniewać, nie chcę się złościć, no ale mi się też zdarza. No nie, nie bądźmy już tacy, że jak mamy jakąś wiedzę, jak jesteśmy na jakiejś drodze, jak się już tam rozwijamy, jak się uczymy, poprawiamy, to już nam nic nie wolno, bo tak niektórzy myślą, że jak już jesteś taką osobą, to tobie się nie wolno zdenerwować, tobie się nie wolno zezłościć, no a dlaczegoż by nie? My jesteśmy tak, takimi samymi ludźmi, mamy też emocje, tak? Tylko że mówię, że nas szybciej to puszcza, szybciej w nas łagodnieje. My nie trzymamy tego przez pół wieku, czy dwadzieścia lat, czy ileś, po prostu było, jest, nie ma, za chwilę chcemy o tym zapomnieć, chcemy się dobrze bawić, chcemy się dobrze czuć. Nawet te osoby, które coś nam tam zrobiły, trzeba sobie tak posprzątać, pozamiatać, trochę wyjaśnić, trochę zapytać, żeby zrozumieć tę osobę. A w ogóle jak takie osoby są, wiecie, jakieś już takie niefajne, no to wiadomo dlaczego. No bo są nieszczęśliwe. Albo mają mniejszą świadomość na dany temat. No to co się dziwić? To tak jakbyś od dziecka dwula-, dwulatka wymagała, żeby ono już wszystko wiedziało tak jak ty. No wiadomo, że ono nie wie, bo ono się uczy, co złości się na to dziecko. Nie no, pokazujesz, uczysz, tłumaczysz, mówisz, bo ono nie wie, tak? Skąd ono ma wiedzieć takie rzeczy, co ty już y, doświadczyłaś, nauczyłaś się przez ileś tam lat. No i właśnie tak jest. Rodzimy się, każdy startuje w innym czasie, w innym momencie, każdy z nas jest w innym środowisku, każdy przebywał w innej rodzinie, każdy miał inne otoczenie. Jak ja to mówię, lepiono nas jak plastelinę, każdy lepił nas jak chciał, tak? Jak dzbanek, jak to się robi te garki gliniane. Więc urabiano nas. Teraz dopiero jak jesteśmy takie troszeczkę mądrzejsze, bardziej świadome, no to nie chcemy, żeby już tak nas lepiono, tak? Chcemy się sami ulepić. Chcemy sobie nadać kształt i tak dalej, więc kochani, właśnie, i przez to tak jest. No jest ten świat taki zróżnicowany. Jak ja mówię, są smaki słodkie, gorzkie, kwaśne. Po jednych będziesz kichać, po drugich będziesz się, się wykrzywiać. Ja też nie lubię na przykład anyżu. Kiedyś nie lubiłam imbiru, a teraz do kawy, do, do herbaty sobie go kroję. A w ogóle nie znosiłam tego zapachu. Widzicie, jak się wszystko zmienia. Poczekam, bo będą kroki.
Jak się wszystko zmienia, nawet smaki się zmieniają. Więc zmieniajmy się, kochani. Ja nie mówię, żebyśmy byli tacy sami, bo nigdy nie będziemy tacy sami. Tak samo jak zmieniamy się na zewnątrz, mimo pozorom, że widzieliśmy się wczoraj, przedwczoraj byliśmy tacy sami. I dzisiaj jesteśmy, a nie jesteśmy, prawda? Jak spojrzymy sobie na zdjęcia. Tak samo tutaj wydaje nam się, że my jesteśmy wciąż tacy sami, a nie jesteśmy. Bo czasami nam ktoś mówi, słuchaj, zmieniłaś się, zmieniłeś, teraz już jesteś inna, teraz z tobą nie można pogadać, kochani, można. <laughs> Tylko ludzie sobie tak tłumaczą, bo oni już nie mają o czym z nami pogadać, tak? Bo kiedyś nami manipulowali, yy, poprawiali nas, przerabiali, kodowali, a jak ty się teraz nie dajesz, no to już jesteś inna. No oczywiście, że inna, ale nie gorsza, tylko lepsza, bardziej świadoma, troszeczkę mądrzejsza i możesz podyskutować na te tematy. No to tyle, kochani, ja sobie jadę jeszcze na rowerek, śmigam, spotkam się ze znajomymi, no to buziaczki, pa!